Już? Jesteśmy na antenie? Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie dwudziestego trzeciego listopada, dziś imieniny Adeliny, Felicyty i Klemensa. czterdziesty siódmy tydzień, trzysta dwudziesty siódmy dzień roku. Słońce wstało dziś o siódmej zero osiem, zajdzie o piętnastej trzydzieści sześć. Nadajemy dziś na żywo z pięknego Domu Pomocy Społecznej w Gdyni. Łączymy się z naszą korespondentką z tego cudownego miasta.
Drodzy Państwo, Izo, połączymy się później. Muszę zobaczyć, co tam się dzieje.
Ups. <laughs> Przepraszam. Na początek zapraszamy Państwa na skrót najważniejszych informacji. Zaczynamy od wiadomości z ostatniej chwili. Epidemia zabawy dotknęła Gdynian. Najbardziej zarażeni wirusem są mieszkańcy Pawiej trzydzieści jeden. Łączymy się z naszą korespondentką z tego miejsca. Halo, halo, Wiesławo, czy nas słyszysz?
Tak, słyszę, słyszę, słyszę. To właśnie, proszę Państwa, jesteśmy na Pawiej trzydzieści jeden. To tu, proszę Państwa, wybuchła epidemia zabawy. Właśnie idą tutaj ludzie, zaraz się pytam, proszę Pani, co się tutaj dzieje? Proszę mi powiedzieć.
Oj, proszę panią, tu ciągle się bawią i bawią.
Ojej, dziękuję bardzo, proszę Państwa. No patrzcie, ile tu ludzi idzie. Proszę Pana, proszę mi powiedzieć, co się tu dzieje, gdzie Pan idzie?
Tu plotkują ludzie w koło, że tutaj jest tylko i wyłącznie zabawa.
Niesamowite, dziękuję bardzo, proszę Państwa.
Jest
Pani tutaj idzie w taka piękna, w czerwonej bluzeczce. Pani kochana, co, gdzie pani idzie?
Na zabawę!
No i proszę Państwa...
Co to za tekst? Gruszka czy pietruszka? Że wesoły jest żywot staruszka. Jest jak jest i nie wiem jak będzie. Dużo jest nonsensów i głupoty wszędzie. Co to za piosenka? Gdy słyszę ten refren, myślę o staruszkach, patrząc na ich rentę. Nie wiem jak będzie i nie wiem co mnie czeka. Na razie jest mi dobrze, a przyszłość daleka.
Życie staruszka, nikt o mnie nie dba i jest tak jak jest. Na razie jest mi dobrze, bo mamy co jeść. Na razie jest mi dobrze, bo mam lat trzydzieści i razem z żoną jesteśmy śliczni. Mamy dwoje dzieci i kurę w rosole. Reszta jest nieważna, dzisiaj to...
Więcej informacji dziś w programie Uwaga i na stronie internetowej w w w kropka d p s myślnik gdynia kropka p l. Zapraszamy. I jeszcze jedna fascynująca informacja. W gdyńskim akwarium urodziły się pięcioraczki. Opiekunem jest pan Zdzisław Koreń. Rodzicom i opiekunowi serdecznie gratulujemy. Jak co roku i w tym roku będzie pierwszego maja. Przodownicy pracy w swoich kołach zainteresowań wyrabiają setki procent normy. piątego czerwca z wizytą roboczą w rezydencji na Pawiej gościli przedstawiciele służb specjalnych NATO, marynarze wojennych okrętów. Marynarze wolontariusze pomagali w pracach pielęgnacyjnych w przepięknym ogrodzie na Pawiej. Był to niezwykły gest. A teraz czas na prognozę pogody. Nad Pawią tęcza.
Klub Seniora Tęcza.
Na fali muzyki zawsze wiatr w żagle. A teraz czas na wiadomości sportowe. Przypomnijmy sobie, jak nasi medaliści olimpijczycy zdobywali trofea w czerwcu tego roku.
Strzela! Jest! Kronika sportowa.
Wiele jedzenia, apetyt rośnie. Następnym razem pierwsze miejsce.
Aktywność Gdynian nie zna granic. Nordic walking, garden walking, czyli spacery z kijami, bez nart oraz spacery po ogrodzie. Ćwiczą ze studentami i sportowcami z Akademii Wychowania Fizycznego i Sportu w Gdańsku pod czujnym okiem pani profesor Katarzyny Prusik.
Panie Polku, proszę powiedzieć, co pan tu robi?
Nie mam czasu, szukam nart.
O, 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 o. Halo studio!
Miasto wychodzi naprzeciw najaktywniejszym. Miłośnicy ruchu oblegają siłownię pod chmurką. Kluby fitness są oblegane. Coraz modniejsza staje się też odnowa biologiczna. A co jeszcze dzisiaj w programie? Spójrzmy na zwiastuny.
Dancing with the Stars. Taniec z gwiazdami.
Któregoś dnia nasi opiekunowie zrobili taniec specjalny dla nas. Dziewczyny dla nas tańczyły. Wspaniała rzecz to była.
Dziękujemy, że jesteście Państwo z nami przed telewizorami. Spotykamy się po reklamie.
Przed użyciem nie zapoznawaj się z żadną ulotką, nie konsultuj się z lekarzem czy farmaceutą, gdyż każdy śmiech dowolnie stosowany nie zagraża Twojemu życiu i zdrowiu.
Dla wiadomości T V D P S Info Izabela Solińska.